Galeria Olimpia w Bełchatowie tym razem postawiła na promocje i rabaty. Ponad dwadzieścia placówek handlowych usytuowanych w Olimpii wzięło udział w akcji obniżania cen na swoje produkty. Sprzedawcy przygotowali na ten czas bardzo atrakcyjne oferty.
Na dzisiejszą akcję rabatową przygotowaliśmy dla naszych klientów rabat minus dwadzieścia procent, który obejmuje cały asortyment. E, I szczególnym zainteresowaniem cieszą się jednak no nie rajstopki, tylko wiadomo, kostiumy kąpielowe, bielizna, bo tutaj ceny są wyższe i myślę, że zniżka jest atrakcyjna.
E, Mamy dziesięć procent rabatu na cały asortyment. E, Myślę, że ta oferta jest dość fajna. E, I jeszcze mam pie- pięćdziesiąt procent za drugiego loda włoskiego. Czyli jak się kupi dwa, to ten drugi jest za pół ceny.
Bełchatowianie tłumnie ruszyli na zakupy, a było w czym wybierać.
Y, Dzisiaj kupiłam fajne rzeczy, a mianowicie Lego y, dla synka i prezent dla koleżanki synka idzie na urodziny.
E, Z okazji dzisiejszego e, dnia promocji rabatów e, przygotowaliśmy małe miasteczko cyrkowe e, z różnymi atrakcjami. Dzieci uczą się żonglować, chodzić na małych szczudłach dziecięcych. Również e, robimy dla nich baloniki z różne zwierzątka z balonów. E, Mogą się też nauczyć same robić zwierzątka z takich balonów, chociaż nie jest to takie proste. E, Oprócz tego mamy różne kolorowanki, e, układamy klocki i rozdajemy balony z helem.
Dla kupujących przygotowano niespodziankę. Pierwsze dwieście osób, które zgłosiło się do organizatorów akcji z maksymalnie trzema paragonami o łącznej wartości dwieście złotych, otrzymało bony na dalsze zakupy.
Moja praca polega na weryfikacji e, paragonów zakupowych, na podstawie których możemy wydawać e, bony e, o wartości pięćdziesiąt złotych.
Więc tak, zainteresowanie jest spore, pozostało nam tylko sto pięćdziesiąt osiem bonów do rozdania.
Zabawa z rabatami zdawała się więc nie mieć końca. Dzień superpromocji można więc uznać za udany.